Moje szanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony i dzisiaj zapraszam Was na film z cyklu Wiedza bezużyteczna, ale komuś może przypadnie do gustu. W zasadzie to jeszcze nie cykl, bo to poniekąd pierwszy odcinek, no ale może też jakiś pomysł na nowy kanał stricte podcastowy. Nieważne. Do celu. Pogadamy sobie o marce UM Motorcycles, która na tą chwilę, przynajmniej w moim mniemaniu, rokuje na coś ciekawszego, a nie jest kolejnym pseudoproducentem z Chin, choć działa dość nietypowo. Pojawili się na EICMie, ale bez zaskoczenia nie zwrócili w Polsce niczyjej uwagi. Cóż, od czego ja tutaj jestem? No więc firma UM Motorcycles, założona w 1999 roku, pierwotnie w, zdaje się, Meksyku, przeniosła się do USA, Miami konkretnie, by tam budować tradycję amerykańskiej marki motocyklowej zapatrzonej w legendarne jednoślady z tamtego kraju i od nich czerpać inspirację. Tak wiem, trochę pokręcone, ale już tłumaczę dalej. Oczywiście, analogicznie jak w przypadku mojego powiedzonka, nieważne gdzie wyjeżdżasz na wakacje i tak przywieziesz pamiątkę z Chin, tak i tu miejsce produkcji jest oczywiste. Surprise, nie są to Stany Zjednoczone, a Chiny. Były też Indie przez krótki czas, ale coś poszło jakościowo nie tak, więc zostały Chiny i to tak na bogato, bo za fabrykę wybrali sobie firmę Zongshen, która należy do spółki Joint Venture z Piaggio, a sama aktualnie zaczyna wprowadzać na kolejne rynki markę własną Cyclone. Kojarzycie Junaka RX 401? No to właśnie jest to, o czym mówię. No i więc UM ma zatem niezłe zaplecze produkcyjne. Mają też unikatowy styl projektowania swoich pojazdów. Unikatowy w sensie, że żadna chińska fabryka nie ma tak wyglądających motocykli, a to już spory sukces. Oczywiście bez problemu jesteśmy w stanie w wyglądzie UM-ów znaleźć inspirację do Harley'a czy też Indiana, ale nie są to na szczęście bezczelne kopie. Jak jeździ taki UM? Mam kilka filmów w tym temacie. O ile 125 jeździ tak jak 125 jeździć powinno, to już 300 naprawdę zaskakuje na tak małą pojemność. Do tego mieli pokazać 650, zakładam, że to ten silnik od Nortona. Teraz jest też w zasięgu kilka widlastych piecyków, w tym V4 o pojemności 500 cm. No, ale nie tym razem, nie pokazali tego przynajmniej na EICMie. Niemniej nie spoczywają na laurach i przynajmniej odświeżają obecne dostępne pojazdy. I tak oficjalnie dla Europy pokazali model DSR. Tylko nie tego Crossa, wzór takowego stoi już od dłuższego czasu w magazynach Rometa, no bo to oni to importują do Polski, a chodzi o tego, czyli model Adventure. To już znany nam wzór. Najpierw był Derby Tena, aktualnie Malaguti Dune, produkowany przez Austriaków właśnie w Zongshenie. I tu UM z drobnymi zmianami. Silnik pozostał bez zmian, to jest konstrukcja Minarelli, bardzo dobry piecyk wykorzystywany w wielu motocyklach, na przykład Aprilii. Do tego fajnie wykonana charakterystyczna dla UM lampa, nowy wydech i wyświetlacz LCD. Jak jesteśmy przy ekranach, to takie tablety wręcz dostaje cała gama pojazdów. Z tego co wiem, mają m.in. wyświetlać ciśnienie w kołach, no więc spoko bajer. Ale z tego co widzę, to są też zamontowane wyżej, więc w zasięgu wzroku kierowcy.
Co oznacza, że ludzie z UM słuchają troszkę sugestii, bo z widocznością tych zegarów w dotychczasowych modelach był mały problem. Muszę przyznać, że w przypadku modelu Classic Deluxe, czyli tego najbardziej wypasionego, ten wyświetlacz trochę tutaj nie pasuje. No ale detal. Natomiast genialnie wkomponowany został w owiewkę nowej wersji, którą zaprezentowali właśnie na EICMie, Cruisera, a wręcz bagera. Wygląda ładnie, ekran jest ogromny i tu widać, że obsługuje też system audio, bo na bokach dostrzegamy głośniki. Jest też bezkluczykowy dostęp, no ale tak prawilnie, zbiornik paliwa również otwierany bezkluczykowo i to jest bardzo fajne. No i to tak na szybko kilka słów o marce UM Motorcycles, która występuje na polskim rynku, więc warto byłoby o niej wspomnieć, pokazać, że nie ginie po roku czy dwóch obecności na rynku, a wręcz przeciwnie, rozwija się i pokazuje coraz to nowe modele. Szkoda, że nie pokazali tych większych pojemności, na które czekałem, o których słyszałem już od początku jakby prób Rometa wejścia w tą markę. No ale przyjdzie czas na to, miejmy nadzieję. A teraz czas na Was i komentarze. A ja dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.
Give me what I'm looking for.